Widzimy się później na...
Nie spóźnij się, bo twoi rodzice już czekają.
Baw się dobrze podczas treningu.
Dzięki, ja tylko...
Pa! Na razie!
Ale...
No na razie, pa!
Cześć, trzymaj się, pa!
Pa!
Okej, nie ma czasu do stracenia. Musimy zaczynać. Brooklyn, ty zajmij się salonem.
Robi się.
Teresa przejmuje jadalnię, a René...
Ja wyczaruję prawdziwe cuda nad basenem.
Już jest cudownie. Dziękuję.
Dzień dobry, Dreamhouse. Zaczynamy przygotowania.
Witaj, Barbie Brooklyn. Jak mogę ci pomóc?
Chcę przemienić to pomieszczenie w salę baletową. Wow! Tak! Potrzebne są lustra. Zamienisz okna... O! Świetnie!
<laughs> Dziękuję, Barbie.
Jeszcze muszę się przebrać. Idealnie.
Halo, Dreamhouse? Poproszę serwis do herbaty.
Oczywiście, Tereso.
O, tak! A czy na stołach możesz ustawić kanapeczki, babeczki i torty z owocami?
Nie ma problemu.
Jest idealnie!
Halo, Dreamhouse. Czy w basenie mogą pływać dmuchane zabawki? Doskonale. Okej, a czy rozstawisz parasol tam i tam i jeszcze kilka leżaków? Ekstra! U, a tam niech będzie siatka do siatkówki. O, dziękuję, Dreamhouse. Jest fantastycznie.
Hmm. Halo, Dreamhouse? Poproszę kilka szczeniaczków.
Robi się, Barbie.
Uuu. <laughs> I jeszcze małe kociaki. O, bardzo dziękuję.
Nie ma problemu.
Hmm. Jeszcze czegoś mi brakuje do pełni szczęścia. Hej, Dreamhouse! Dreamhouse?
Jak mogę ci pomóc, Barbie?
Dołożysz króliczki?
Jeśli tylko chcesz.
Oj, czekaj chwilkę.
Ach, Barbie?
Czy te zwierzątka mogłyby być bardziej kolorowe? O, świetnie.
Wy, wy, wybacz na moment, ale René mnie wzywa.
Bardzo dziękuję. No dobrze, sprawdzę, jak radzą sobie dziewczyny. Wow!
Jest idealnie. Jak uważasz?
Tak, ale może... Co powiesz na kulę dyskotekową?
Um...
Halo, Dreamhouse? Czy można?
Działaj dalej. Niech tu będzie magicznie.
Jak ci idzie?
Świetnie. Zapisuję wszystko, o czym możemy porozmawiać z Chelsea. Czy najpierw pogadać z nią o nieskończoności wszechświata, czy o niesamowitym świecie pleśni? Hmm, przecież to oczywiste. Por supuesto. Już mam pomysł. Halo, Dreamhouse? Jakie są podobieństwa i różnice między lamami i alpakami?
E, przeciętna alpaka waży siedemdziesiąt kilogramów, za to lama może ważyć nawet sto osiemdziesiąt. Zarówno lamy, jak i alpaki wydają podobne dźwięki ostrzegawcze. Brzmią o tak.
Dobrze, dziękuję. To było mm, interesujące. O, hej Barbie, a ty co myślisz?
Na jaki temat?
Pogawędki przy herbatce.
O, brzmi imponująco, ale brakuje głównego punktu programu. Hej, Dreamhouse, możemy prosić o wielki tort na środku? Większy. Większy!
Jest idealny!
Ech, prawda, jest cudownie.
Tak, masz rację, ale może być jeszcze lepiej. Halo, Dreamhouse? Poproszę o palmy.
Już się robi, Barbie.
Pięknie!
I o wodną zjeżdżalnię!
Oj, ju, ju, już, Barbie. Zrobię to z chęcią.
To jest mega epickie!
Malibu, powinnaś chociaż na chwilę trochę zwolnić.
Nie ma czasu, nie mogę. Niedługo wraca Chelsea. Musimy działać dalej. Halo, Dreamhouse, wyczaruj żyrafy i zebry i... i... może lwy.
Słucham?
Racja, to zły pomysł. Zapomnij o lwach.
Dreamhouse, zapomnij o wszystkich dużych zwierzętach. To niebezpieczne.
Okej, Dreamhouse, weźmy się do pracy.
Jasne, Barbie. Zrobię co w mojej mocy.
Jednorożce dodaj tu pasują nam.
Do tamtych palm.
I wróżki się przydadzą też.
Pewnie, Barbie, co tylko chcesz.
Trochę zwierząt nam tu brak. Weź flamingi.
Delfiny też!
Trochę fal.
Każda z nich niech mieni się.
Małe pieski tu czas umieścić ma sufit, niebem się stać.
Daj mi moment, proszę.
Tu syrenki, ich taniec piękny, kiedy marzysz, wszystko się da.
Jasne. O tak, patrz.
Nie daj się zatrzymać.
Wyobraźni siła.
Ważne, by wierzyć, nie bój się marzeń, w końcu są po to, by spełniać je razem. Daj się ponieść magii.
Wodze puść fantazji.
Ważne, by wierzyć, nie bój się marzeń, w końcu są po to, by spełniać je razem.
Okej, Dreamhouse, to znów ja coś milutkiego tu się zda.
Słodziutkie kotki gdzieś tu daj.
Pewnie, Barbie, tak zrobię.
Disco kula przyda się, daj proszę ją.
D J-a też.
I świateł moc.
A czy dla mnie zagra coś?
Tort z polewą to siódme niebo niech sięga aż po sam dach.
Tak będzie, Barbie.
Tu cytrynka, tam herbat kilka.
Tak.
Wszystko to widziałam już w snach.
Jasna sprawa.
Nie daj się zatrzymać wyobraźni siła. Ważne, by wierzyć, nie bój się marzeń. W końcu są po to, by spełniać je razem. Daj się ponieść magii, wodze puść fantazji. Ważne, by wierzyć, nie bój się marzeń. W końcu są po to, by spełniać je razem.
Okej, Dreamhouse, jeszcze jedna rzecz.
Tak, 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 słucham.
To się wam spodoba.
No powiem, Barbie.
Zastanawiałam się, czy nie pasowałby tu wielki, pluszowy, fioletowy smok z koroną z kwiatów.
Nie daj się zatrzymać wyobraźni siła. Ważne, by wierzyć, nie bój się marzeń. W końcu są po to, by spełniać je razem. Daj się ponieść magii, wodze puść fantazji. Ważne, by wierzyć, nie bój się marzeń. W końcu są po to, by spełniać je razem.
Ba, ba, Barbie, ma, mam trochę b, b, problem, by za tym wszystkim na, na, nadążyć.
Czy to jest chlorowana woda z basenu? Co z herbatką różano-brzoskwiniową? A!
E, chyba znalazłyśmy naszą herbatkę.
O nie.